A powiedz mi jeszcze, wracając do pobytu w areszcie, jak ty oceniasz życie takiego aresztanta? Czy to ciężkie jest? Choćby te, takie sprawy, na przykład jak jadłospis, czy tam się da żyć na tym jadłospisie, czy, czy...
Jezu. <clears throat> Ja wiem, że na... Yy, znaczy kosztowo więcej się płaci za wyżywienie osoby aresztowanej niż osoby w szpitalu. Ale naprawdę w szpitalu <laughs> można zjeść o wiele zdrowiej i lepiej niż w areszcie, przynajmniej katowickim.
Czyli co tam jadłeś? Co ci, co ci dawali do jedzenia?
Jejku, tam się robi wszystko z niczego, nic się nie zmarnuje. Ogólnie są tak zwane pawiany, czyli wszystkie mortadele, konserwy i tak dalej.
Czyli?
A więc jeśli jakiś mężczyzna jest miłośnikiem, to pewnie ma jak w raju. Do raju było daleko, jeśli chodzi o wyżywienie.
Ale to, to bardziej na śniadanie, tak? Takie, takie.
Śniadanie i kolację, tak. A na obiad zwykle jakieś kiełbasy i mięso mielone. Kółko. I bardzo popularna jest soja, kotlety sojowe.
No i wegetarian.
O, nie polubię na pewno.
Smaczne, niesmaczne raczej?
Przesycone na pewno bromem, więc przez, ja tam za każdym razem ląduję na dwa tygodnie i przez dwa tygodnie się bardzo źle czuję. Podobno później się człowiek przyzwyczaja i już tego nie czuje, tak fizycznie nie odczuwa. Ale ogólnie no, nie ma czego zazdrościć, naprawdę. Kuchnia jest, ziemniaki są do, z dodatkiem dużej ilości surowej mąki, żeby ich było więcej, żeby nie były takie, nie wiem, lejące, wodniste. Więc jest dużo takich rzeczy, po których brzuch boli, to bardzo. No, a jeśli chodzi o resztę, no niby jest wszystko. Jest, są książki, jest wyżywienie, jest opieka medyczna, jest łóżko, można się umyć dwa razy w tygodniu, wziąć prysznic, no ale naprawdę nie ma czego pozazdrościć.